Siemanko, witam was w pierwszym odcinku Zagrajmy w Minecrafta na Xboxa. Nagrywam tym razem z telefonu, nie z tableta jak FIFA. What? Dobra, nieważne. No, teraz sobie. Czemu mi się zapisało? What the hell? Dobra. Create new world. Online? Ale nie mogę, no tak. Ej, weźmiemy sobie taki. Albo nie, dobra, weźmiemy ten swój taki naturalny nasz, najlepszy. Jest tylko święta i tam. A dobra. Weźmiemy no już normalny tekstur pack. Najlepszy dla mnie. Nazwiemy go. Ups. Dobra, tak go nazwiemy, będzie śmiesznie. Dobra, przepraszam, ale muszę to. What? Aha. A, dobra, czekaj. To bonus chest. Przepraszam, ale muszę, bo jestem słaby w Minecrafta. Więc nie przedłużajmy i zaczynajmy. To kiedy mi się to przerzuci? Ten odcinek troszeczkę jest wcześniej, bo jest dopiero godzina. Czekajcie, jest godzina 8:57, no tak. Ja to nagrywam o 8:57, a znając życie, to się to wrzuci o 19. Hej, i gdzie nasza skrzynka? A, dobra. To więc może, żeby coś tam fajnego było. O kurde, dobra, coś. Dobrze, że coś dobrego. O. No i patyk tam jest. Weźmiemy. O, pochodnia sobie leży. Te skrzynki się teraz po tym update'cie Minecrafta na Xboxie był. Nie wiem, czy na kompie też, to skrzynki się teraz daleko respią i czasami ich nie widać i niektórzy gracze sobie myślą, gdzie moja skrzynka, gdzie moja skrzynka? No. I trochę tego update'a się nie opylało robić, ale no cóż, no nie wiedziałem, że tak będzie.
Aha, jeżeli ktoś gra na Xboxie w Minecrafta, to powiedzcie mi, czy trzeba mieć Xbox Live Gold, żeby grać online na Xboxie? Powiedzcie mi. W komentarzach najlepiej napiszcie. Ja modów... Przecież ja żadnych modów nie mam wgranych. A ja mam konie, jak ja modów nie mam. Ło... Horse. Ja, ej, ale ja modów nie mam, przysięgam. No to jak to jest możliwe, jak... R, T. Ej, what the hell? A ja, ale przysięgam. Przysięgam, ja żadnych modów nie mam wgranych. I nie wiem, jak to się stało. Ej, może ja mam jeszcze inne itemki, jeżeli coś takiego. Tylko poczekajcie, rodzice mnie wołają. Dobra, ja już jestem i pójdziemy sobie tam do wioski, może coś fajnego będzie. Ale konie. Ja nie mogę, konie. Mówię, ja mam wgrany mod, a nic o tym nie wiem. Było kwiczesz. Tylko wtedy to by było jeszcze więcej tych zwierząt, ale dobra. I przepraszam, że tak dawno odcinków nie było. I wiecie dlaczego ja... Bo w sumie to ja na tablecie jak nagrywam, to mi się tylko losowe odcinki. Czasami się mi wgrywają, czasami nie. Nagrywałem też na innym teksturpaku i mi się nie chce wrzucić. To się więc zdenerwowałem. No i wziąłem sobie. Uuu, ale bierzemy tylko to. Nie, nie będziemy sobie, na razie jestem początkujący i nie będę żadnego tego brał. Chyba że na razie się w wiosce osiedlimy, bo tu nie ma żadnych drzew. A w sumie to ja miałem iść tam. Poczekajcie chwilę. Mam tu bagna. Zamieszkamy tutaj, bo tutaj. Dobra, to więc Mordor. Bierzemy do kowala, zajmuję, zajmuję, zajmuję.
Dziękuję. Poczekajcie, muszę... Pozwólcie mi, błagam was. Mogę wejść na kreatywie i sobie tutaj pobuduję. Muszę, ale przepraszam, muszę. Uciągacie. 7 włącz 1, 1, 1. No, to jest, ładujemy się sobie. Wszystkiego najlepszego z okazji świąt. Jeżeli mi się ten odcinek dzisiaj wrzuci, to będziecie wiedzieli, o co kaman. No, i już mamy gamę modę włączona, akurat się noc chyba robi. Nie, jest dopiero południe, jaki ja tępy jestem, to czemu się tak ciemno robi? Może padać będzie. Ej, no ale nie, ciemno się robi, a jest dopiero... What the fuck, nie rozumiem. Ale dobra. Uuu, ile jest lepsza gra. Ej, wiecie, to jest tylko na modach, nie? To co to ma być? Ej, czekaj. Uuu. Skrzynia pułapka! Opylało się zrobić update'a, bo to może było też na mody. Co to jest? Horse, dog. Wiecie, petardy! I słyszeliście takie dzwonki? Ja pierdzielę, opylało się. Opylało się. O, jeśli macie Xboxa, róbcie szybko update'y. Bo ja nie mogę. Ej, przysięgam na słowo, tego wcześniej nie było. Nie było tego, kurde, jak ja się cieszę. Teraz, ale teraz troszeczkę. Jak ja się cieszę. Ludzie, ludzi. Poczekajcie, to musi być niestety koniec odcinka, bo mi się bateria rozładowywuje. To następna część będzie kiedy indziej. Narka.